Ogólnie to jest mój pierwszy film na tym koncie, więc tutaj będzie krótkie, można powiedzieć, że Q&A. Ogólnie to będę opowiadać o sobie, więc ogólnie to tak, jestem Julia i ogólnie to będę to mówiła chyba z 1000 razy ogólnie. Ogólnie to mam ileś tam lat i to jest bardzo dobry wiek, żeby zacząć nagrywać i swoją pasję rozprzestrzeniać. Chyba? No, więc tak, i ja jestem bardzo mądrą osobą, miłą, spokojną, czasami. No ogólnie to lubię aktorstwo i możliwe, że kiedyś będę popularną aktorką. <laughs> Choć raczej w to nie wierzę, bo w Polsce to jedyne, co mogę zrobić, to nic. No może kiedyś się prowadzę do USA i tam zrobię karierę, choć nie umiem mówić po innym języku, więc raczej nie zrobię. Ogólnie to jestem w sumie to bardzo dobra w tą grę. W tą właśnie. <laughs> I w inne gry też jestem dobra, więc ze mną się nie będziecie nudzić, bo jestem bardzo, bardzo, bardzo memową osobą. Się umiem się śmiać i umiem dobre żarty opowiadać. I jestem mega taka ten. To po prostu często daję jakieś memy swoich filmów. I wy nie widzieliście tych filmów, ale ja już mam jeden film. I właśnie tam są memy niektóre, więc może wam się spodobać ten content. Również się zastanawiam, czy nie komentować jakichś par dokumentów czy coś, bo tego też bardzo lubię robić, nie? Jakby czasami i jakby czasami jak jestem sama, to sobie coś komentuję pod nosem. No więc ogólnie bardzo to lubię robić. I możemy stworzyć takie konto już trzecie na YouTubie. Siódme na TikToku. No więc w sumie to tyle. I zmieściłam się w 2 minuty, a to jest rekord mój, bo zwykle jak ględzę, to ględzę już na nie wiadomo ile. No i w sumie jak chcecie, to możecie coś zadawać w komentarzach, chyba że będą one chyba że ich nie będzie, bo będę miała, nie wiem, jakieś zabronienie, coś takiego, nie wiem. No to tak. I w ogóle przeszłam to, aby jakby kogoś to interesowało. Bają. <laughs>